A sporo jest tutaj go jeszcze.
Tutaj sporo. No. No uwaga, żeby nie kamerę.
Między nogami. O, na czarno ci widać, bo się w śniegu odbija.
A chyba do następnej zimy.
Ale ślady takich kamieni jakby odbitych są, nie?
Słucham?
Takie ślady jakby kamieni poodbijane.
No.
O, tu widzę podchodzili.
Może lawina zeszła z kamieniami.
Nie, to by leżały te kamienie. Leci!
Padają. I dlatego są.
No.
Ale tamten jest przepiękny ślad.
Są tu łańcuchy, nie ma. Tutaj kawałek... Znaczy te łańcuchy są potrzebne tam kawałkiem.